Hej ho! Słuchajcie, mam dla Was surprise filmik o moich najnowszych mangowych zdobyczach. Niespecjalnie chciało mi się pisać notkę na bloga, bo mam wrażenie, że o ile wiem, że wiele z Was na pewno lubi czytać blogaski, blogi, jakieś recenzje, to mam wrażenie, że też spora część osób woli już filmiki. Tak więc postanowiłam, że troszeczkę pisanie odstawię na bok na rzecz właśnie vlogowania. Tak więc, jako że przyszło do mnie <laughs> bardzo dużo manguś, dzięki pomocy mojej dobrej koleżanki Sandry, mogę pokazać Wam naprawdę fajne tytuły, które ja dostałam do swojej kolekcji i pochwalić się, co wylądowało na mojej półce, na której już notabene nie ma w ogóle, w ogóle miejsca. Tak więc zaczynamy. I zaczniemy od light novelki, jaką jest Sword Art Online, już 21 tom. Czytanie tej nowelki na tym etapie troszeczkę jest dla mnie już problematyczne, bo o ile saga Underworld była bardzo fajna, u nas nazwana saga Podziemia, to w obecnej chwili te dodatkowe historie z podziemia jakoś niespecjalnie przypadły mi do gustu. Ale przeczytam, na pewno dotrę do tego momentu, na pewno nadrobię główną historię po to, żeby zabrać się za SAO Progressive, czyli dodatkowe historie z głównej, tej pierwszej, najbardziej popularnej sagi. Przepraszam, będę nagrywać wszystko na live, więc czasami język może mi się plątać. Tak więc Was przepraszam. No i w związku z tym, że nie skończyłam Sword Art Online, to nie zaczęłam Sword Art Online Progressive, więc pierwszy tom i teraz już jak widać drugi tom będzie sobie grzecznie na mnie czekał. Ok. Ostatnia light novelka dzisiaj to będzie light novel z uniwersum Neon Genesis Evangelion. Byłam bardzo, ale to bardzo ciekawa, co tak naprawdę Evangelion może nam przedstawić w tej formie. Dlatego też zaryzykowałam, kupiłam pierwszy tom. Mam nadzieję, że znajdę chwilkę, żeby przeczytać ją dosyć szybko.
Ale no mimo wszystko mam już troszeczkę książek na liście do przeczytania, więc to może niestety trochę potrwać. Następna rzecz to czwarty tom Atelier Spiczastych Kapeluszy. Atelier Spiczastych Kapeluszy. Przyznam szczerze, że nie do końca wiedziałam, z czym się je ten tytuł. Kupiłam go tak na zasadzie, ilustracje są śliczne. Dodatkowo jest mini booklet do pierwszego tomu, więc no w sumie czemu nie? Jak mi się nie spodoba, w najgorszym wypadku zwyczajnie w świecie mogę zawsze sprzedać. Okazało się, że historia jest naprawdę świetna. Jeżeli nie znacie tego tytułu, lubicie klimaty właśnie a la Harry Potter, jakaś magia, a dodatkowo coś takiego, co sprawia, że robi ci się ciepło na sercu, Atelier Szpiczastych Kapeluszy jest zdecydowanie dla Was. Mamy już czwarty tomik na rynku. Ja w rękach mam wydanie z twardą okładką. Są dwie wersje, właśnie wydanie z twardą okładką i z okładką taką po prostu zwykłą. I cieszę się, że wzięłam z twardą okładką. To jest tytuł, który warty jest właśnie kupienia w twardej okładce. Przede wszystkim fajnie jest też to, że wydawnictwo Kotori, ponieważ jest to właśnie manga wydawnictwa Kotori, postanowiło spokojnie dać, chcecie twardą okładkę? Proszę bardzo. Chcecie po prostu zwykły cover? Proszę bardzo. Różnica ceny właśnie nie pamiętam do końca. Chyba różni się nie aż tak dramatycznie, więc to też zależy, co wolicie mieć. Przepraszam, to na pewno będzie słychać dźwięk tego SMS-a. Następnym razem będę wiedzieć, żeby po prostu wyłączyć dźwięki w telefonie. Ale wracając do Atelier. Jeżeli chcecie mieć coś ładnego, coś fajnego, nie aż tak bardzo drogiego na półce z mangami, Atelier Spiczastych Kapeluszy w hardcover. Jak najbardziej. Ja jestem zadowolona, bardzo się cieszę, że zdecydowałam się na tą mangę w tej formie. I przede wszystkim kupiłam sobie ją w preorderze i dostałam takie przeurocze naklejeczki, których <laughs> nigdy nie wykorzystam, ponieważ naprawdę wolę zachowywać sobie takie bonusy po prostu jako pamiątkę. Więc na pewno fajne są bonusy do przedsprzedaży. Buklet można kupić nadal, tylko trzeba to zrobić, kupując mangę bezpośrednio u wydawnictwa.
Dalej mamy moją ulubioną, jedną z ulubionych mang na rynku i to jest Wotakoi, Miłość jest trudna dla otaku. Pisałam już o niej przy poprzednim takim zbiorczym blogaskowym wpisie na temat tego, jakie mangusie otrzymałam w ostatniej paczce. Wotakoi jest naprawdę fajne. Jest to świetna komedia romantyczna, w tym jest to zdecydowanie bardziej komedia niż jakikolwiek romans. Tak więc jeżeli ktoś tak niespecjalnie podchodzi do romansu jak pies do jeża, ale mimo wszystko chciałby jakąś fajną komedię, która jest o nas, o otaku, to jak najbardziej Wotakoi jest świetnym wyborem. To jest już piąty tom. Niedługo, z tego co mi się wydaje, wychodzi szósty tom. A ja troszeczkę poczekałam, aż dotrze do mnie ta ostatnia paczuszka. Ok. Następnie ponownie wydanie Studia JG. Jest to Yakuza w fartuszku. Kodeks perfekcyjnego pana domu. Jest to już drugi tom. Jest to komedia. To jest autentycznie po prostu od góry do dołu zwyczajna komedia o panie, który był mafiozem, ale postanowił być dobrą kurą domową. Jest to ewidentnie komedia sytuacyjna, jest bardzo fajna. Oczywiście z przymrużeniem oka na wiele sytuacji, więc jeżeli ktoś poszukuje z kolei po prostu komedii, to też Yakuza w fartuszku świetny wybór. Następny jest Sprzedawcy kontra mangowcy. Honda. Nie do końca wiem, w jakim kolejności powinnam czytać ten tytuł. Dla mnie to jest jednak mimo wszystko tytuł, który ma specjalne miejsce w serduszku, ponieważ o ile praca, w czasie kiedy ja pracowałam w wydawnictwie, a później w sklepie z mangami i komiksami, to nie jest aż tak skrajne jak w przypadku najwyraźniej sklepów w Japonii, no bo wiadomo, tych tytułów jest... My w Polsce wydajemy naprawdę malutki ziarnko piasku w porównaniu z tym, co jest w Japonii. Niemniej jednak niektóre sytuacje jakoś przypominają mi te czasy, kiedy właśnie pracowałam w sklepie i autentycznie czasami jest to równie straszne, jak i śmieszne. Dla kogoś tak z zewnątrz na pewno to też będzie fajna komedia. Może być trochę chaotyczne. W razie czego jest anime. Można na Crunchyrollu spokojnie sobie obejrzeć. Polecam też Mangusie. Ja osobiście jestem koneserem komedii, więc akurat Honda była dla mnie must have.
Następne jest Magiczny Świat Ran. Osobiście dla mnie to jest wielka niewiadoma. Wzięłam to ze względu na to, że bardzo podobała mi się kreska. Też bardzo, bardzo podobało mi się, no, powiedzieć wydanie. No ciężko <laughs> powiedzieć tak naprawdę. Zdecydowałam się jednak na softcover. Można jak najbardziej kupić hardcover w przypadku tej mangi, ale jako że totalnie nie wiem, na co się w tej chwili pisze, jeżeli chodzi o Magiczny Świat Ran, to postanowiłam na razie wziąć zwykłą okładkę. Ale jako że w przypadku studia JG hardcover nadal podejrzewam będzie dostępny, to po prostu to albo komuś sprezentuję, żeby sobie poczytał, a ja sobie dokupię po prostu hardcover, albo zwyczajnie w świecie sprzedam. A, i przede wszystkim kupiłam to, ponieważ niesamowicie byłam zainteresowana obecną akcją Studia JG, w której z preorderem można było otrzymać taką przepiękną kartę. Żeby otrzymać taką przepiękną, numerowaną kartę, trzeba było kupić minimalnie 3 właśnie premiery w określonym terminie. Osobiście no, ja zdecydowałam się tylko na jeden, ale koleżanka, która często kupuje, powiedziała, że ona na pewno będzie kupować kilka mang, w tym właśnie Magiczny Świat Ran. I powiedziałam po prostu, słuchaj, bądź taka kochana i kup mi też, bo karta mi się niesamowicie podoba. Chciałabym ją mieć, ale no to jest w sumie jedyny, jedyny tytuł, który tak naprawdę chciałabym sobie zakupić. Udało się, karta do mnie przywędrowała razem z mangą. Widać, jest naprawdę, naprawdę fajna, zwłaszcza że uwielbiam karty. Uwielbiam karty z autografem. Wiem, że to jest po prostu druk. Niemniej jednak jest to na pewno bardzo, bardzo fajny dodatek. Pamiętam, że na początku tak był taki moment, kiedy studio JG faktycznie robiło takie karty z autografami. Czekajcie, muszę sobie to przełożyć, bo zwyczajnie w świecie światło całe zakryłam. A i wracając, no Studio JG miało taki moment, kiedy robiło właśnie takie fajne karty z autografem autora. Pamiętam, że na pewno było do Noragami, bo mam. Na pewno była taka karta do Sherlocka, bo też ją mam. Jeżeli chodzi o inne tytuły, to przyznam szczerze, teraz nie pamiętam do końca.
Wiem, że było ich kilka, w pewnym momencie to się niestety zmieniło i przeszliśmy na takie dodatki typu przypinki, jakaś pocztówka. I o ile to jest całkiem fajne, to mimo wszystko to nie jest tak fajne dla mnie. Tak więc karta z autografem, jeszcze taka wielka. Szczerze nie powiedziałabym, że ta karta, nie spodziewałam się, że ta karta będzie aż tak duża, tak? To jest... Jaki to będzie miało rozmiar, moi drodzy? Spójrzmy. Weźmy jakąś przykładową kartkę A4. To jest większe niż A5. Moja umiejętność, że tak powiem, interpretowania rozmiaru w stosunku do tego, co widzę, jest beznadziejna i zawsze muszę sobie Googlem pomóc, więc później najwyżej dopiszę w komentarzu, jak wrzucę już ten filmik. Niemniej jednak karta jest mega fajna. To jest naprawdę fajna rzecz. Podoba mi się, mam nadzieję, że Studio JG dalej będzie kontynuowało taką tradycję w jakiś sposób, bo jest to mega fajniutka rzecz, żeby, no jako dodatek, tak? Więc dobra, no to mamy. I ostatnia rzecz, którą sobie już widzieliście tu na boku, <laughs> położyłam za daleko, ale jest to już trzeci tom Bakemonogatari. Jak widzicie, przygotowałam wszystko tylko i wyłącznie po to, tak, tak, nikt się nie domyślił, tak, nikt. Tak, więc jest to edycja specjalna Bakemonogatari. Jest ona o, nie pamiętam, chyba ledwo o 5 zł droższa od edycji normalnej. Edycja tak przychodzi z bukletem, który ma alternatywną ilustrację w stosunku do tomiku. Jest oczywiście tomik, tak? Bukletu, przepraszam, to jest buklet, to jest case. Taki, no, papierowy. Jezu, mylę. To jest buklet, przepraszam. Buklet, w tym wypadku mamy krótką historię napisane przez oryginalnego autora light novelki. Oryginalnego autora. No oczywiście przez autora, tak? Oraz wytłumaczone przez autora mangi, przez rysownika. Jezus Maria, teraz to jest, o, Great, tak. Kojarzę go głównie z horrorów, tak naprawdę, ale on też specjalizował się w różnych, różnych typach mang.
I mamy opis kadrów i szkiców z pierwszego tomiku. Mega fajna rzecz, więc jest buklet oraz dodatkowe pocztóweczki. W tym wypadku mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, aż 9 dodatkowych pocztóweczek. Tyły są dosyć podobne do tego, co mamy w przypadku tych dodatkowych, właśnie, nie wiem, nie nazwałabym tego pocztówką, ilustracji do właśnie preorderów, jak Magiczny Świat Ran. Ale mamy tutaj opis, czym zajmuje się konkretny rysownik, ilustrator i nazwisko, imię ilustratora. Mamy jedno. Bakemonogatari w takiej formie, w takiej edycji jest zdecydowanie jedyną mangą tego typu. Jedyną na rynku z takimi dodatkami, co jest naprawdę, naprawdę fajne. No bo dostajemy tak, dostajemy pocztówki zawsze. To nie jest dodatek preorderowy, tak? To jest dodatek, który dostajemy po prostu z edycją specjalną. Mamy ten buklet, mamy case z alternatywną ilustracją i to wszystko tylko 5 zł drożej od edycji normalnej. Oczywiście edycja ta jest dostępna tylko i wyłącznie w sklepach sieci Yatta oraz na samej yatta.pl. Niemniej jednak w dobie sprzedaży <laughs> internetowej myślę, że to naprawdę nie jest specjalny problem, żeby po prostu skoczyć albo zamówić sobie, a jeżeli ktoś już naprawdę, naprawdę jest takim przeciwnikiem sprzedaży internetowej, sklepów Yatta w Polsce jest dosyć sporo. Na pewno uda Wam się kogoś nawet poprosić, żeby Wam zwyczajnie w świecie zakupił właśnie tą edycję specjalną.
O, widać to. Przesadziłam sobie z tym. Nie, dobrze mówię, dobrze. 5 zł. 5 zł dopłacacie i macie naprawdę multum dodatków, które są bardzo, bardzo fajne. Ja osobiście jestem fanem tytułu. Mam do niego bardzo duży sentyment. Mam z niego dosyć sporo figurek. Dlatego też bardzo się ucieszyłam, kiedy okazało się, że manga wyjdzie na rynku. Jeżeli chodzi o light novel, to zaczęłam zbierać edycję angielską. Mam też wszystkie dostępne obecnie po angielsku tomy w formie e-booków. Właśnie też po angielsku. Bo przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o rynek light novelek w Polsce, no to jestem bardzo sceptyczna. Na koniec prezentacja sneak peek. Soon będzie otwierany Hitsugaya Nendoroid od Good Smile Company. Nie przepadam za Nendosami, ale to jest Hitsugaya, to jest jedna z moich ulubionych postaci w Bleachu. Oj, nie, w sumie to jest moja jedyna <laughs> ulubiona postać w Bleachu. Mam do tego tytułu sentyment, mimo tego, że tak naprawdę druga połowa całej serii jest dla mnie taka meh. Ale wiadomo, jednak Hitsu to jednak jest Hitsu. Tak. Tak wyglądało wszystko. Moje niesamowicie szalone zakupy mangowe. Raz na ruski rok można tak zaszaleć. Co nie? A więc dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli wytrzymaliście te, jak tutaj widzę na ekranie telefonu, ponad 20 minut, to gratulacje! Na tym etapie jeszcze nie wiem, czy wrzucę to na YouTube'a, czy na Facebooka. Podejrzewam, że <laughs> wrzucę to na Facebooka, później po prostu wrzucę to na YouTube'a, bo wiem, że większość z Was jednak mnie obserwuje na Facebooku. Może wspólnymi siłami rozkręcimy mój kanał na YouTubie, co? Co? Damy radę? Damy! A więc jeszcze raz dzięki Wam za uwagę i w sumie pewnie do zobaczenia, ponieważ vlogowanie jest trochę łatwiejszą formą niż pisanie jednak bloga, bo mogę po prostu nagrać Wam filmik, nie muszę robić zdjęć, więc jest tak wygodnie. Oj, jestem leniwa. Dzięki Wam jeszcze raz za uwagę, trzymajcie się, no i do następnego. Bye bye.